Hydrostatyki.
Tak jest. Pomija zmiany ciśnienia od przepływu i od grawitacji.
Pan numer 2.
ECS. Instytucja z siedzibą w Gdańsku to Europejskie Centrum
Solidarności. Pan numer 5.
Język polski. Przez jakie H piszemy słowo hołubić?
Samo H.
Samo H. Hołubić, czyli darzyć szczególnymi względami.
1 z 10. Barwy szczęścia. Postaw na milion. Tak!
Postaw na milion!
Który zespół nagrał tę piosenkę do filmu Zabójczy widok o przygodach Jamesa Bonda? To Duran Duran.
Pan numer 2.
W którym mieście urodził się Sabała?
W Zakopanem. Pan numer 1.
Prawo. Jak złośliwie nazywa się niezbędna dla prawomocności uchwał liczba obecnych członków jakiegoś zgromadzenia?
19 thousand.
Kworum.
Kworum, proszę.
Pan numer 7.
Literatura polska. Kto napisał słowa „Nie rzucim ziemi skąd noszą”?
Kontynuuj ograniczenie.
Maria Konopnicka.
Dobrze.
Pan numer 4.
Metale szlachetne. Wyroby z którego metalu są cechowane wizerunkiem głowy kobiety wybitym obok kurwy?
Nie, nie, nie.
Srebra. Pan numer 6.
Słowa diaspora to rozproszenie czy zjednoczenie?
Rozproszenie.
Jakiegoś narodu wśród innych narodów.
Pan numer 1.
Litera diabelska. Jaką właściwość miał
Teraz robić będzie.
1 z 10 megafon.
Czapka rolnika czynił
Ten nic nie wie.
A jeszcze nie odpadł.
noszącego go niewidzialnym.
Pan numer 10.
Którymi zwierzętami zajmuje się kynologia?
1 z 10. Barwy szczęścia.
Sami.
Postaw na milion.
Dobra, już słyszeliśmy. Dziękujemy.
Historia. Czy Anna Jagiellonka, córka Władysława Jagiellońskiego, była królową Czech?
Barwy szczęścia i postaw na milion. 1 z 10. Barwy szczęścia.
Nie.
Postaw na milion.
Była królową Czech i Węgier.
Postaw na milion.
Pan Maciej ma numer szósty. Z którą dziedziną matematyki związane jest pojęcie wariacji?
Kombinatoryką teorią ciągów skończonych numer 2.
No to tamten odpadł, bo dwa razy nie wiedział, to
Jak brzmi tradycyjna nazwa tronu japońskiego, na którym zasiadł cesarz
to jest dopiero eliminacja? Czy jak?
Nie, już chyba. O nie, no w sumie.
Naruhito?
Nie wiem, za 10 się zaczęło, czy za 5?
Tron chryzantemowy, kwitnącej wiśni czy nefrytowy?
Ale nie widzę, żeby było ciemno. To on nie wiedział o tej balinie.
Chryzantemowy.
<laughs> Dalej tą balinę strofujesz.
Pan numer 7.
No nie wiem, co mi się upierdzieliło.
Polska literatura. Z którego miasta pochodził poeta Biernat, żyjący na przełomie XV i XVI wieku?
No to może był podobny.
Z Krakowa.
Znamy go jako Biernata z Lublina. Jest autorem
Ja go nie znam.
Ej, ej.
Raj duszy.
Co mówi, że znamy go?
Pan numer 4, proszę.
Proszę rozwinąć skrót nazwy urzędu zarządzającego drogami w Polsce.
A nie, to już wyznaczają numer. Jest.
G, D, D, K, I, A.
Boże, co to jest?
Główny Urząd Dróg Krajowych.
I autostrad.
Za mało tam było aż 6 liter w tym skrócie. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad.
No mówię przecież.
Pan numer 8.
No.
Mitologia.
No.
Kogo uwiódł Zeus, gdy przybrał postać łabędzia?
Ledę.
Ledę.
Ledę, żonę króla Sparty.
Pani Agata.
1, 2, 3!
Pani Agato, bioluminescencja
1, 2, 3!
Poleciała na ptaka!
to zjawisko obserwowane na Ziemi, Księżycu czy na Słońcu?
Nie!
Na Ziemi.
Ej! Kurwa!
Żywych organizmów.
Jak ja cię nie lubię, naprawdę. Już tak cię nie lubię, że to już żygać mi się chce.
Pan numer 4. Badania i natury. Która część cykorii wykorzystywana jest do produkcji namiastki kawy?
Tu siedzi w ogóle.
Kwiat, łodyga czy korzeń?
Korzeń.
Korzeń. Pan numer 10.
Jak nazywa się Izraelska Służba Wywiadu Zagranicznego i Operacji Specjalnych?
Mossad. Poproszę pana numer 9.
Proszę posłuchać.
Podaj mi kod.
Co to jest, Benia?
Artur Rojek!
No ślicznie. A piosenka?
Syreny!
Ślicznie. No po pierwszej nutce. Obydwoje. A oni się pytają, a w jakim grał Artur Rojek, w jakim wcześniej był zespole?
Jaki?
Jak nazywa się wokalista, były wokalista zespołu Myslovitz, którego słuchaliśmy?
Pan śpiewa?
Artur Rojek.
Poproszę.